Trochę zjebałem tego gościa, fakt. O Jezu, jak go zaczęło wyginać, przeszukaj. Weźmiemy sobie. Dobra, ja tu pamiętam jedną taką fajną scenkę, tylko ja nie wiem, czy ja już jej przypadkiem nie minąłem. Chyba ją właśnie minąłem. God damn you. A nie, nie minąłem, nie minąłem, jest dobrze. I teraz się tylko przygotować. Wdech. Wydech i... Tym, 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 tym. Oj, musło go! Kurde, zrąbaliśmy to. No tak, śpiesz się powoli, mówią. Ale dobra. Tego już ściągniemy. Bum, dostał. O, i w oddali widać było snajpera. Tylko gdzie on dokładnie był? Przez tą trawkę to ja go... Wyhaczę? On gdzieś tam był. O, jest! Chyba go w paluszka trafiłem, bo tak zajęczał. Teraz nie wiem. Przez kręgosłup.
Nie, nie chciałem rzucać kamienia. Nie, nie chciałem zdjąć. Dawaj moją błyskawicę, ty. A, czyli nie można przeszukać, dobra. Przeszukaj zwłoki, o. Do karabinu M1. Tak, i tam na górze będziemy mieli jednego chyba klienta, jak pamiętam. Ale spokojnie, pomału, powolutku. Zniszcz cel, dobra. Kitramy się, kitramy, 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 pomału, pomału. On tu gdzieś zaraz powinien właśnie być i... Kurwa, znowu nie trafię! No. Tam kolega pali fajkę, nie, opiera się. Chyba nikt tego nie słyszał. Jestem bardzo happy z tej sprawy. Tak. Stąd Oj! Tu gdzieś? Czy jest coś? Nie, czysto, dobre. Pomału, pomału, na spokojnie. Bez pośpiechu, nawet się połóżmy. Tak, O! Jezu, ile ich tam jest. Dobra, wiem, ja pamiętam tu jedną taką rzecz, że tu właśnie to gnojek siedzi. I leci, i leci, i leci, i... Prosto w czerep. Bum, poszło! Ach. Biegnij dalej, Malina, biegnij! Co ja może po paluszkach im nachrzaniam? O, fuck you. Jajp. Tak ktoś chyba Hilfe woła. O! No, pomóż mu wstać, pomóż mu. Nie pomożesz mu? Co za łajza. To ja ci zrobię w ten sposób, gnoju. Prosto w czerep.
Jeszcze jeden. Oj, chyba dostałeś paluszki. A teraz nie wiem, chyba dostanie płucko. Albo nie. Jeszcze ktoś? Jeszcze coś? Hmm? Dobra. Przeładujmy. A, zapomniałem o tym! O, ty kurwo! Kurna, tutaj z ciężkim działem na mnie. To menda, patrzcie, no. Pełen zapas amunicji. Aha, tam pamiętam, że tu musiałem ciś po cichutku. No kurwa, jak teraz nie będę mógł z tego wytłumionego Wellorda nachrzaniać, to się troszeczkę zrzaźnię. Bo ja pamiętam, że tam, no, że tu na górze był jakiś gościu. Idzie. Trafienie w głowę. Dobrze. Pudło. Pudło. Dostał. Jednego mniej. Aj, spóźniłem się. By dostał, ale... Teraz to ja w ogóle na pośpiech oczywiście. Dobra, chuj, lecimy z tym koksem, co tam. Tak, czemu się śpieszę tego? Kucaj, kucaj. O ty kurwo. O ty kurwo. O ty. Dostał. Pomóż mu. Kolejny dostał.
Dobra. Pozdejmowani. Nie wiem, czy tu nie było gdzieś snajpera. Tak, był gnój. Ach. Prosto w czerep. O, szpilę granatem dostałem. Łokieć. A? Misiu? Palczasty? Wsio? Chyba wsio. Nikogo tu już nie widzę. Tu mamy dynamiten. Podłóżmy tu. Nie garb się. Jest pajączek. Aj. Aj. A. Skąd? Skąd to? Gdzie biegniesz? <laughs> Doniczka. Pudło. Leż sobie, odpoczywaj. No dobra, ja mogę tutaj takie rzeczy porozstawiać jeszcze jak...
Jak w tym miejscu, jak dobrze pamiętam, tu mógłbym to postawić. Tu mógłbym to postawić. Co ja jeszcze mam? Tu można postawić to. Jak dobrze ja pamiętam, ja już nie pamiętam dokładnie co i jak. Ale jeszcze chyba tu mogę rozstawić coś takiego, bo tędy będą przybiegać. I zrobimy małą zadymkę. Dobra. Tu chyba będzie nam gościu spał. Już śpi na wieki wieków. Właśnie. A tam jest... Może mnie nie zobaczy. Może. Takie były właśnie moje plany, żeby mnie gościu nie zobaczył. A, moment. Moment, tu chyba ktoś jeszcze był. Jest to? Nie, tu jednak nikogo nie było. To teraz możemy się zająć tym... O. No, obserwuj, mnie już tam dawno nie ma. Gościowi podziękowaliśmy. Weźmy sobie amunicję. Ła. I lecimy z tym koksem.
Jedzie jakaś łysa pała. No dobrze. Jeszcze nie. Jeszcze nie. No jeszcze nie. Teraz. Chyba wyjdzie to, co chciałem zrobić. Ła. Mega eksplozja oczywiście. Padł ten. I kolejny. Kurwa. A, ja mówię, co we mnie tak nakurwia? No jak ucieknie od tej eksplozji. A chyba uciekł. Chyba uciekł. Tak, mój cel uciekł. No to mój cel dostanie teraz. Prosto w serducho. <laughs> Co ty taką pukawką zrobisz, gościu? No właśnie. To wielkie gówno mnie nieraz dopierdzieliło. Najsłabszym punktem właśnie są te karnistry z tyłu. A ja niestety stąd nie mam zbytnio widoku na nie. O, już mam. No kurwa, trafić nie mogę coś, no. Coś trafić nie można. O. Skąd jeszcze? Skąd?
Ktoś do mnie strzela, ale nie widzę skąd. Oj, dostałem. Zajmę może pozycję. O! Kryjesz się w tym miejscu? Proszę cię ja bardzo. Kryj się w tamtym miejscu. A ja robię... O, pudło. O, pudło. Oj, niedobrze. Gdzieś jeszcze gościu jakiś nakurwiał, tylko skąd? No, halo. Co to już wszyscy? A to gnój szwenda się... Powinien jeszcze stamtąd, jak dobrze pamiętam, wyskoczyć. Czy to już wszyscy? Chyba wszyscy. Dobra. Zaraz się o tym przekonamy. Ta, wsio. Nie, nie wsio. Jeszcze chyba stamtąd będą mi przybiegać. Jep. Biegnij, kurwa! Dobra, obezwładniony. I spierdalamy stąd. No i co? Na tym zakończymy. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie, lajkujcie i do następnego.